Patrzę tak w niebo. No słońca dzisiaj nie ma, bo są chmury. Bo mówili, że mają być znaki na niebie, na słońcu, na księżycu. Ale ja nic nie widzę. Mówią coś o końcu świata, że ma być koniec świata według kalendarza Majów, ale przecież może być też kalendarz czerwca. I wiecie co? Przeczytałem w Ewangelii takie słowa. Pozwólcie, że raz jeszcze wam przeczytam. Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Zamiast bać się tego, co ma być, my czekamy na Pana. I tak sobie śpiewam. Maranata, przyjdź Jezu Panie, w swej chwale do nas zejdź. Maranata, usłysz wołanie, niech się wypełnią wieki. Coś dla was mam jeszcze. Słuchajcie. Ponieważ zaczyna się adwent i nowy okres liturgiczny i jest też powiedziane, że jesteśmy światłością świata i solą ziemi. Otóż przygotowałem kromkę chleba ze smalcem. Pyszny smalec, niesamowicie. Pozwólcie, że posmaruję. A ponieważ jesteśmy światłem świata i solą ziemi, dodam troszeczkę soli. Smacznego. Pyszne. Naprawdę. Maranata, przyjdź Jezu Panie, w swej chwale do nas zejdź. Maranata, usłysz wołanie, niech się wypełnią wieki. Maranata, przyjdź Jezu Panie, w swej chwale do nas zejdź. Maranata, usłysz wołanie, niech się wypełnią wieki.